Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku wodnika i zapraszam do przesłania z kart na miesiąc maj, czyli wodnik i miesiąc maj. Jakie tutaj karty mają dla Was ostrzeżenia, jakie dobre rady, na co wodniki drogie powinnyście zwrócić szczególną uwagę. Szczególna uwaga, drogie wodniki. Mhm, mhm. Tak, co my tu mamy w tym miesiącu? Karty pokazują, nie dajcie się oszukać w kwestiach finansowych, nie dajcie się podejść, nie dajcie się wyzyskać. Może to być też jakaś tutaj nie tyle walka, co może konkurencja z osobą, która wydaje się silniejsza, być, wydaje się być silniejsza od Was, która powiedzmy, że ma większe możliwości. Karta mówi, nie poddawaj się, bo no niestety jeżeli odpuścisz, poddasz się, to możesz tego żałować i może te, te straty będą niepowetowane, trudne później do odbudowania. Czyli jeżeli jakieś tutaj spory, konflikty, może sytuacje, gdzie trzeba będzie zaryzykować coś dotyczące finansów, wyjdą Wam naprzeciw, to karta mówi walcz, jeżeli nie zawalczysz, no to niestety tutaj jakby klęska z góry będzie, będzie czekała. Dobry to będzie miesiąc na wszelkiego rodzaju nowe inicjatywy, na, ale też na robienie czegoś samemu, czyli nie w spółce, nie, nie w jakiejś tutaj grupie osób powiedzmy, tylko właśnie samemu, o czym mówi karta Asa, a o czym coś nowego, to właśnie ta karta wskazuje, że będzie wymagane szybkie działanie, szybkie decyzje, więc drogie wodniki, wy macie dużo świetnych pomysłów. Jeżeli coś Wam przyjdzie do głowy, w co zainwestować w tym miesiącu pieniądze i to dotyczy kwestii nowych, czyli może nowa branża, może jakieś tutaj nowe towary, może nowe, yy, nowe przedsięwzięcie, to karta mówi łap okazję, koło fortuny Ci teraz sprzyja, bo no, może taka, taka sytuacja się już nie powtórzyć długo. Co tu jeszcze karty mówią? W relacjach, ale też w takim życiu codziennym pokazuje się, że dobrze, ja powiedziałam, dobrze jest Wam samym ze sobą. Czyli niekoniecznie osoby, które na przykład szukają partnera, partnerki, one może nawet sobie tak nie zdają z tego sprawy, że są szczęśliwe same Może nie doceniają tego faktu, może patrzą na innych, że inni są w związkach, a Wy jesteście um, samotni i to też by trzeba było kogoś poszukać. Karta mówi, że nie, że tutaj pokazuje się też zadowolenie, robienie czegoś dla siebie. Tak samo dotyczy to osób w związkach, czyli to nie chodzi, że będziecie się separować od partnera swojego, ale tak będziecie ukontentowani, czyli jakby, nie wiem, że gruchanie sobie jak dwa gołąbki dwadzieścia cztery godziny na dobę nie jest Wam potrzebne do szczęścia i partner też na tym nie ucierpi. Dobrze, teraz krótko podsumuję. Jeżeli przyjdzie Wam nie tyle wejść może w spór z kimś, ale ktoś tam Was będzie brał pod włos, wymagał decyzji finansowych, jeżeli się opóźnicie, nie dacie powiedzmy odpowiedzi od razu, no to niestety okazja tutaj może przyjść, przejść koło nosa, coś tam możecie stracić, co dla Was będzie istotne. Bardzo dobry miesiąc na podejmowanie nowych wyzwań finansowych, na nowe inwestycje, o czym tutaj te karty mówią, koło fortuny będzie Wam sprzyjać. Karta mówi też, że dobry to będzie czas na samodzielne działania, czy niekoniecznie na wchodzenie z kimś w spółkę, tylko Ty sobie sam sterem, żeglarzem, okrętem, ale też niepotrzebne są Wam jakieś tutaj cudze rady, słuchajcie sami, sami siebie. No i w uczuciach, w relacjach, tak jak powiedziałam, dobrze będzie Wam samym ze sobą, czyli nie będzie potrzebna jakaś tutaj, nie będziecie spragnieni, że tak powiem, takiej adoracji, tego, żeby partner Wam nadskakiwał, gdzieś tam biegał koło Was. Zarówno osoby w związkach będą zadowolone z czasu, które mogą poświęcić sami sobie, może na swój samorozwój, czy też na inne zajęcia, jak i też osoby samotne będą z tej swojej samotności, uważam, że zadowolone. Ja życzę wszystkim wodnikom dobrych decyzji, żeby Wam okazje nie przeszły koło nosa. Udanego miesiąca. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa, pa.